Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. A dziś mamy piątek, 16 lipca. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 16 lipca dla wszystkich znaków zodiaku. Piątek, 16 lipca. Jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku? Piątek, 16 lipca. Oczywiście najpierw zaczniemy od osób spod znaku barana. Tutaj karta pokazuje jakieś kwestie, być może rozmowy, spotkania z osobą, która ma dużą wiedzę, duże doświadczenie. To może być osoba w pewien sposób dla Ciebie na przykład niedostępna. Jeżeli jesteś osobą samotną, to dziś masz szansę poznać na przykład kogoś zajętego, bądź też osobę, która ma jakieś takie swoje wartości, sama, że tak powiem, sobie złożyła jakieś śluby, że nigdy w życiu na przykład nie będzie w żadnym stałym, takim poważnym związku, tylko, że tak powiem, takim związku, jak to się teraz mówi, bez zobowiązań. Tutaj też karta może symbolizować właśnie, że zechcecie przeprowadzić być może taką rozmowę jakąś taką poważniejszą, bądź też będziecie właśnie zmuszeni do tego, żeby zaczerpnąć wiedzę, informacji od kogoś, kto ma bardzo dużą wiedzę w jakimś konkretnym temacie. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, tutaj natomiast karta mówi, żebyście w dniu dzisiejszym trzymali się swoich zasad, żebyście, że tak powiem, zaufali swoim przekonaniom, żebyście też nie wydawali więcej niż macie. Tutaj karta symbolizuje tak zwane zaciskanie pasa. Trzymaj się tego, co już masz, a będzie dobrze. Jeżeli chodzi o bliźnięta, tutaj natomiast karta mówi o różnego rodzaju oszustwach, o cwaniactwach, o takim sprycie. Może karta właśnie symbolizować, że to Ty w dniu dzisiejszym powinnaś bądź powinieneś wykazać się takim sprytem, taką przebiegłością, bądź też karta po prostu informuje, ostrzega, żebyście Wy w dniu dzisiejszym nie padli, że tak powiem, ofiarą kogoś takiego. Jeżeli chodzi o raki, tutaj natomiast karta informuje o jakimś mężczyźnie z przeszłości, mężczyźnie, którego się faktycznie zna. To może być twój jakiś przyjaciel, twój ex, bądź też kolega. Jeżeli jesteś mężczyzną, to karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym śmiało możesz zadbać o swój wygląd fizyczny. Możesz na przykład zapisać się na siłownię. I jeżeli jesteś osobą stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym masz szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, to tutaj bardzo miły, sympatyczny dzień. W dniu dzisiejszym może się zdarzyć taka sytuacja, że Twoje serduszko troszeczkę mocniej do kogoś zabije, możesz się w kimś zauroczyć. Jest to też bardzo dobry dzień dla osób stanu wolnego. Możecie umawiać się na randki, na jakieś spotkania w ciemno. Możesz też śmiało na przykład założyć swoje konto na jakimś portalu randkowym. I jeżeli chodzi o osoby spod znaku Panny, tutaj ogólnie karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym los będzie miał bardzo dużo do powiedzenia. Może się zdarzyć taka sytuacja, że Twoje dotychczasowe życie zmieni się o 180 stopni. Jest to karta, gdzie możesz mieć wrażenie, że los Ci sprzyja. Tak więc śmiało możesz na przykład zagrać w różnego rodzaju gry losowe. Tutaj też karta może mówić o różnego rodzaju spotkaniach z osobami z naszych poprzednich wcieleń. Jeżeli chodzi o wagi, tutaj natomiast karta mówi o pracy, o tym, że jeżeli na przykład szukasz pracy, to jest to bardzo dobry dzień na to, żeby wysłać CV, bądź też umówić się na rozmowę kwalifikacyjną. Karta też może ogólnie informować o tym, że w dniu dzisiejszym czeka Cię troszeczkę więcej pracy niż zwykle. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj natomiast karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym możesz coś przeoczyć, czegoś nie zauważyć, coś może umknąć Twojej uwadze. Tak więc tutaj radziłabym, żeby mieć tak zwane oczy dookoła głowy, bo coś po prostu no, przez przypadek, bądź też przez Twoje takie zachowanie, coś może uciec Twojej uwadze, czegoś możesz po prostu nie zauważyć i różnie też to się może skończyć. Jeżeli chodzi o strzelce, tutaj natomiast karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra jakaś kobieta bliska Twojemu sercu. To może być Twoja partnerka, ktoś z rodziny, jakaś przyjaciółka. Karta też mówi o tym, żebyście w dniu dzisiejszym bardziej kierowały się sercem. Te słowa kieruję do kobiet, żebyście bardziej kierowały się tym, co tak naprawdę czujecie. Jeżeli jesteś natomiast osobą stanu wolnego, tutaj karta mówi o tym, że w dniu dzisiejszym masz szansę poznać kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o koziorożce, tutaj karta mówi o ogólnych blokadach. W dniu dzisiejszym najlepiej będzie, jak nic nie będziesz robić. No może nie do końca, że nic nie będziesz robić, ale lepiej nie wchodzić w nic nowego, nie wykonywać żadnych kroków. Tutaj może warto zastanowić się nad sobą. Mi ta karta często wypada, jeżeli na przykład osoba zapyta o coś konkretnego, ta karta jest dla mnie tak zwanym strażnikiem talii, to znaczy, że po prostu na to pytanie nie udzielam odpowiedzi. Że tak powiem, wszechświat nie chce, żebyś ty znał bądź znała odpowiedź na to konkretne pytanie. I tutaj też może być taka sytuacja, że po prostu wszechświat nie chce, żebyście wiedzieli, jaki będzie dla Was dzisiejszy dzień. Jeżeli chodzi o wodniki, tutaj natomiast karta pokazuje, że dziś możecie kończyć jakiś cykl, jakiś etap w swoim życiu. Karta też może informować o na przykład jakimś kontakcie z zagranicą. Karta mówi też o tym, żebyście właśnie bardziej wychodzili do ludzi, żebyście się pokazywali. Też możecie na przykład nawiązać jakąś współpracę, jakąś znajomość z kimś, kto jest daleko. I jeżeli chodzi o ryby, tutaj mamy kartę, która mówi o tym, że w dniu dzisiejszym nie warto wykonywać żadnych kroków. Zastanów się, rozejrzyj, zobacz, jak to, co chcesz zrobić, co chcesz, że tak powiem, zainwestować swoją energię, jak to coś tak naprawdę wygląda. Karta mówi właśnie o tym, że w dniu dzisiejszym mogą być różnego rodzaju blokady. Możecie poczuć, że tak zwane drzwi są niestety dla Was zamknięte. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Życzę wszystkim udanego piątku. Zapraszam na jutro. Pa, pa!